W całym domu słychać go, włosy czesze raz na rok. Nie wie nikt, jak mówić doń, koszmarny Karol. Niech Buda drży, gdy jest zły. Wszystkim chce pokazać kły, tam jego świat, gdzie znika ład. Koszmarny Karol. La la la, na nerwach gra i na zakazy sposób ma. Na głowie staną włosy wam, koszmarny Karol. Koszmarny Karolek.
O, patrz, króliczku, pani zadała nam dodatkową pracę domową. Ura! Lubię dodatkowe prace domowe. Karolku, powinieneś pukać.
Przecież puknąłem. Nogą. Gdzie jest mój raper saper?
Skąd mam wiedzieć?
Albo powiesz, gdzie on jest, albo przyczepię królika do ściany.
Królik!
O, wkurzyłeś mnie!
O, ojej!
Mamo! Ratuj! Mamo! Mamo!
Karolku, mama cię nie usłyszy, jest w ogrodzie. Możemy tu siedzieć godzinami.
No nie! Mam tu siedzieć godzinami z tobą i z głupim królikiem? Nie!
Koszmarny Karolek w potrzasku.
Karolku, ale tu jest ciemno. Karolku, co ty robisz? To kije taty. A, tu jest za ciemno, żeby grać w golfa.
Za mną, robalu.
Mamo!
Mamo!
Mamo, wypuść nas!
Mamo! Wypuść nas! Mamo!
Mamo, jesteśmy uwięzieni!
Mamo! Jesteśmy uwięzieni! Ratunku!
Mówiłem, że nas nie usłyszy.
Dobra. Nie ma takiego więzienia, z którego ja bym się nie wydostał. Podsadź mnie.
A co ze mną?
Pewnego pięknego dnia znajdą cię. A teraz podsadź mnie.
Nie, bo mnie tu zostawisz. O, mój, mój królik!
Podsadź mnie, no!
Widzisz królika?
Przestań wreszcie o tym głupim króli!
Karolku, nic ci nie jest? Nie zdjąłeś go z regału?
Bo co? To wszystko przez ciebie.
Przeze mnie? Przecież to ty mnie goniłeś.
Bo mnie do tego sprowokowałeś, więc to twoja wina. Odkąd się urodziłeś, wszystko niestety jest przez ciebie.
Ale, ale, ale byłem uroczym bobasem.
Byłeś okropny. Robiłem, co mogłem, żeby się ciebie pozbyć. Próbowałem wszystkiego. Ale za każdym razem, gdy wymyśliłem kapitalny plan, wpadałem w tarapaty. Właśnie przez ciebie!
Ale, ale ja naprawdę nie miałem z tym nic wspólnego.
Oczywiście, że miałeś. Urodziłeś się.
I to ma być moja wina?
Czemu ja w ogóle z tobą rozmawiam? Wynoszę się stąd.
Nie, Karolku, nie możesz zostawić mnie tu samego.
Właśnie, że mogę. Hmm. Wydrążę sobie drogę ucieczki. Och, głupia łyżka. Dobra, dość tego. Hmm. Teraz musi się udać.
Karolku, nie możesz mnie tu... Jesteś naprawdę podły.
Nie jestem. Ja po prostu cię nie lubię.
To nieprawda, przecież mnie uratowałeś.
Uratowałem? Kiedy?
Jak byłem mały.
Odejdź, psie! Kazałem ci, idź precz!
Nie bądź koszmarny, Karolku. Przez ciebie Damianek znowu płacze. Ostrzegałam cię.
Nie, mamciu, patrz, zły piesek.
Uratowałeś mnie. Jesteś bohaterem.
Nigdy cię nie ratowałem. Przepłoszyłem tego psa, bo... bo... bo chciał zjeść pana Zabija. Krzyczałem na niego, by bronić pana Zabija. Nie ciebie.
To nieprawda. Ty uratowałeś mnie.
Nie obeszłoby mnie nawet, gdyby ten pies odgryzł ci nogi i nos. Nie obeszłoby mnie... O? A? O, o, o.
Króliczek!
O, o. Nie! O, o. Czy wiecie, ile ja już tu leżę? Od wczoraj, a dzisiaj zapomnieli mi dać śniadanie. Kiedy dacie mi śniadanie? Nie! Uff, mało brakowało. Ej, a co z moim śniadaniem? Zaraz będzie obiad.
Już jest pora obiadu, ale ty nie możesz jeść, dopóki nie przejdziesz badań, więc przestań naciskać dzwonek.
To niesprawiedliwe! W szpitalach zawsze dają wstrętną galaretkę. Chcę swoją wstrętną galaretkę! Przynajmniej nie chodzę do szkoły. To sprawiedliwe. Nie chcę wizyt.
Karolku, twoja mama pozwoliła cię odwiedzić. Jak się czujesz?
To zależy. Chce mi pani coś zadać?
Nie.
To czuję się dobrze.
Świetnie. Bardzo się zmartwiliśmy, gdy usłyszeliśmy, że zatrzymano cię w szpitalu. Prawda, Wandziu?
Tylko pani. Och, czy możemy dać mu tę laurkę?
Jaką?
Klasa zrobiła ją dla ciebie. Nawet ja się podpisałam. Jest na niej napisane zdrowiej, bohaterze.
Jesteś bohaterem, Karolku. Uratowałeś braciszka.
Już się rozniosło? O!
Nie przyjmiesz laurki? Ty niewdzięczny prosiaku!
Wolałbym dostać coś do jedzenia.
Przykro mi, ale chyba nie wolno ci jeść.
Nie, zrobią ci tomografię głowy, bo nie są pewni, czy masz mózg. Och, wynoszę się stąd!
Wracaj do zdrowia, Karolku. A jeśli twoi rodzice uznają, że powinieneś zostać trochę w domu, to nie mam nic przeciwko temu.
Wow, ale porażka! Mam zszarganą reputację. Jeszcze trochę i nazwą mnie bohaterskim Karolkiem. To niesprawiedliwe! Jestem strasznie głodny! Kiedy ktoś się tym zainteresuje? Sam muszę się zatroszczyć o siebie.
Proszę się nie martwić, to rutynowe badanie. Potem mogą go państwo zabrać. Na szczęście.
O, o. Karolku, już ci lepiej?
Tak, masz pieniądze?
O, tak. Eee, nie.
Słuchaj, uratowałem ci życie, co nie? W zamian chcę tylko trochę pieniędzy.
O, o, no dobrze.
Już!
Ale nie możesz wychodzić z sali. My będziemy się tobą opiekować.
Tak, tak.
Chodźmy, Karolku.
Zgoda. Ale zanim wrócimy, chcę ci pokazać coś bardzo ciekawego. <laughs>
Karolku, pan doktor powie... O, gdzie jest... Gdzie jest Damianek?
A, uczta godna króla i bohatera. <laughs>
Opracowanie Telewizja Polska, reżyseria Andrzej Bogusz, tłumaczenie Arleta Walczak, dialogi Elżbieta Kowalska, dźwięki montaż Urszula Bylica, kierownik produkcji Anna Jaroch. Piosenkę z tekstem Krzysztofa Rześniowieckiego śpiewał Michał Rudaś. Wystąpili Krzysztof Szczerbiński, Lucyna Malec, Elżbieta Kijowska, Krzysztof Strużycki i inni.